Cześć, mano, z tej strony Legowany, witam serdecznie na kanale. Teraz to chyba jest moje, robię drugie podejście ze względu na to, że ja nagrywam telefonem i mi się kończy już bateria. Dzisiaj zrobię dla was jakby ranking tych figurek, które posiadam z Lego Ninjago, czyli jak to tam jeden z tych ludzi nazwał Lego Ninjago Collector Check. To nie będę robił, że moja ulubiona figurka, na, na, na. Tylko po prostu tu muszę zdemontować, ponieważ to jest pod pierwsze podejście robione. Zbudowałem z młodszym bratem piedestał. I mamy tutaj wywyższenie dla czterech mocnych figurek i jednej ultra mocnej figurki, które po prostu będę dawał. Więc tutaj będę po prostu stawiał, potem będę on tam trochę mówił, jakie posiadam, a potem tego. Posiadam już właśnie dwa takie. Przepraszam, że nie złożę, ale już mam złożone, po prostu nie chciałem. Mimo że to trwa 10 sekund, to tam nie będę was tym zanudzał. Jak to się na... O. I możecie mi napisać, jaki chcielibyście następny film. Wiem na pewno, że mogę zrobić film podobny do jednego youtubera, też do jednego Lego tubera, że kupię kilka zestawów z danego serialu Lego, takiego, który jeszcze możliwość jest kupienia normalnie tam. I no i lecimy. No i no i na tym jakby w pierwszej puszce, którą dostałem, był Kai i potomek w Władcy Powietrza, nie wiem, Władcy Powietrza. I też przepraszam za to, ale jestem trochę zmęczony, bo już jest pół do dziesiątej, ja ten film będę wrzucał następnego dnia rano. Figurki prezentują się właśnie tak. Ten ziomek jakby wszystkie grymasy tych złych są takie same jakby w maskach. O, tu może bardziej pokażę. Mają grymas ma zamaskowane normalne oczy i zamaskowane niebieskie oczy. No i ten ziomek przypomina mi ziomka z czwartego sezonu Lego Ninjago, tylko bez maski. I to byli ziomkowie, którzy pracowali dla mistrza Chena. I oni mieli takie kaptury i tam też było ich kilku, z tego co kojarzę. Więc moim zdaniem też fajna figurka. Tą oceniam na tak z skali zrobienia, no to można było trochę się, no szkoda, że ten topór, bo w innej figurce wam pokażę, jaką dostałem broń, ale szacun za kaptur, więc ocena od 1 do 10 dam mocną szuchę, a za Arina, ze względu na to, że to jest młody ninja i tam nie ma za dużo ulepszeń, więc Dam mu też taki, no dam mu 7, bo nie ma żadnych ulepszeń, tak jak Starzy Ninja, czy na przykład później wam pokażę innych, ale ten grymas alternatywny, nawet nie ma alternatywnego grymasu, więc nie można nic zrobić. Następną figurką jest Cole z tego samego sezonu. Będę leciał sezonami, bo poprzednio to mówiłem, że nie będę leciał na poprzedniej wersji tego filmu, ale to wam nie pokażę, bo usunąłem. Bardzo fajnie, bo ma ten alternatywny grymas, jakby ten grymas jest podobny do serii z Automatem. Nie wiem, czy oglądaliście taki, że Jay tam wygrał i weszli do, to się nazywa Wspaniałe Imperium. Tak, to się nazywa Wspaniałe Imperium. Oni wchodzili do gry i tam byli z czymś takim, co było podobne do Mistrza Wu. Jak pierwszy raz zobaczyłem tę kartę z bratem, to mówię, że Mistrza Wu już znowu na złego zamienili. No i już brat mówił, że on nie ogląda, bo jak ma być zły mistrz Wu, to... No i następny zestaw to jest właśnie ten Mistrz Powietrza i Kai. No ten wyszedł całkiem nieźle. Dużo szarości ma w sobie, no jak na mgłę, a Kai też ma taki alternatywny, ten sam grymas podobny co Hol, więc Kaja i za Kola dam oczywiście taką mocną 9 i za Kaja też, a za tego, że to jest potomek, no to dam 10 ze względu na to, że bardzo fajnie im wyszedł ten design z tym, właśnie z tymi z szarymi twarzami. A tu jest właśnie ten kolejny i tu jest właśnie ta druga wersja grymasu. Nie wiem, czy to widać, ale ma niebieskie oczy. Więc moim zdaniem dostaje tyle, ile kolega. Tam chyba koledze dałem 8, a ten dostanie 8,5 ze względu na to, że ma lepszą broń, ponieważ długi miecz, krzywy w porównywaniu do jakiegoś topora, no to to jest w ogóle nieodwoływalne. Przed właśnie tym o smokach był ostatni sezon, gdzie pokonują nas całych Mrocznego Władcę, więc go wam zaprezentuję. Ma miecz, ma maskę, pod maską ma swoją demoniczną twarz i z tego co wiem, ten miecz to tam zamieniał tam ludzi jakby w zombie, więc za to, że to jest kolejna odsłona takiej prawdziwej formy Mrocznego Władcy, dam nie wiem, nawet tam tyle ile ninja, czyli tam 9, 10. 10. Nie wiem, z którego to jest sezonu, niestety nie oglądałem niektórych. Zielony, nie wiem, czarodziej? Czy to jest kolejna odsłona Lloyda? Nie wiem. Możecie mi napisać w komentarzu, jeżeli oglądaliście ten sezon. Moim zdaniem figurka wyszła bardzo dobrze, a ze względu na to, że nie wiem, czy ona jest dobra, czy zła, dam ją na środek. Bardzo fajnie mi się zaczyna to prezentować. Nie wiem, czy mówiłem o cenę, nie pamiętam, że jestem zmęczony. Ale dam mu, dobra, dam mu 10. Ze względu na to, że mi się bardzo podoba ten kaptur, bardzo fajny ma chest. I tu przechodzimy do braci. Do braci, nie wiem też którego sezonu, wyglądają jak tacy, mają tarczę podobną do takich Azteków. Miecz też to jest taki kieł. Tam też tam było, nie wiem, czy są dobrzy czy źli, więc tak samo jak on. On dostaje 5, ze względu na to, że jeżeli ta głowa odpadnie i spadnie, no to tu mam jeszcze maskę tracimy do tego, więc to jest bardzo słabe. I tutaj z tego co kojarzę, tam Nia stała się wodą, nie wiem. I jest to jedna z lepszych figurek, ponieważ jest to kolejna odsłona wężona i jest to wodna odsłona, więc moim zdaniem kozak. O, przepraszam, chyba muszę usunąć wiadomość, przepraszam. Moim zdaniem bardzo fajnie się prezentuje. Tu ma jeszcze robonóżki i po zdjęciu głowy nawet nie możemy, bo tu ma plecak i ten klocek jest podłączony pod to, plus jeszcze on ma na szyi jako plecak. Więc też bardzo fajnie i on jako jeden z niewielu, bo mam jeszcze, no magik trafia tak samo jak ten na piedestał. Tu o. Zarówno on, tylko go nie położę. No i dajmy Mrocznego Władcę. Ze względu na to, że nie lubię złych, ale ta figurka moim zdaniem wyszła ekstra i teraz jest coś, co jest sezonu numer 5. Jest to jedna z najbardziej głupich postaci, ponieważ ona została dodana do jednego zestawu. Jest to mianowicie duch. Moim zdaniem doceniam bardzo, że zrobili tonę tych duchów z takich właśnie elementów przezroczystych, więc to jest dla mnie kozak. Plus jeszcze z tego co kojarzę, można ją nałożyć na głowę i że niby ktoś opętał i ma tam twarz i tam ręce wychodzą z głowy. Można fajnie to zrobić do apokalipsy czy ataku kosmitów, co kosmici strzelają was taką niby takim symbiontem, a to taki symbiont jest i on się nakłada, dopasowuje do ciała i ręce wystawia jako wystraszenie i kontroluje tam swoją ofiarę. Ale że musiałem do jednej takiego, jakby można to nazwać elementem, taką historię, no to daję mu automatycznie piąteczkę. Nie mogę go też przepiąć. I teraz najważniejsza informacja. Posiadam figurkę, których powstało bardzo, bardzo mało. Nikt tego nie ma. Nie wiem, nikt tego nie ma. Jest to z pierwszych serii LEGO Ninjago.
Jest to bardzo fajna figurka, mianowicie wężona. Jest to rasa Hiknokobry. I nie jest to ani Scales, ani nikt z takich tych, tylko jest to on. Żywcem zrobiony z samej plasteliny przez Lego. Takich figurek powstało bardzo mało, ponieważ jak tu zauważycie, on ma złącze, nie że ktoś to pokleił, bo to widać. To widać. Plus nie można zdjąć hełmu i ogólnie ten hełm jest przyczepiony, jakby glina szara jest przyczepiona do gliny niebieskiej, więc ta figurka jako jedyna z moich obecnych figurek trafia na sam środek jako ultra figurka. Więc to jest kozak, że posiadam taką rzadką figurkę i można ją sobie wziąć, jakby zrobić mniejsze pudełko, zamknąć i wstawić ją do wielkiego pudła. No i to jest moim zdaniem kozak, ze względu na to, że ona jest bardzo rzadka i można iść do Muzeum Lego. Nawet chyba w Muzeum Lego czegoś takiego nie ma. Więc jak na muzeum, które ma wszystkie klocki świata, no to posiadanie takiej figurki jest słabe. I no to nie był sam koniec, bo jeszcze na to miejsce trafi ta figurka. Jest to smocza wersja Zane'a. Moim zdaniem też fajna, tylko wypadł mi hełm. Nie wiem, gdzie on jest. I nałożyłem. Nie chciało się docisnąć, nałożyłem, hełm wystrzelił, ale posiada ostrze bardzo podobne do tam też jak walczyli z Oni. To też gdzie byli synowie Garmadona i oni się przenieśli do krainy Oni i smoków i to właśnie był taki miecz, co połykał moce żywiołów, tam Heavy Metal sobie wziął, stawił go i Kai, Zane, Jay chcieli użyć mocy i te wszystkie moce automatycznie trafiły do miecza ze względu na to, że to było z zębów smoka. Nie wiem, czy pramatki, ale było z zębów smoka, gdzie te wszystkie, gdzie właśnie to chyba było pramatki, ponieważ pramatka posiadała wszystkie moce. No i on trafił, no i te dwie figurki, ze względu na to, że też szanuję takie właśnie detale, no to trafiają tam, gdzie Mroczny Władca i Zielony Czarodziej. Więc Wężon oczywiście dostaje w skali od 1 do 10 100. 100, bo to już nie da się więcej, nie mogę więcej dać, a do Zane'a dam 10. Ze względu na to, że ten hełm się mi wypadł i nie wiem, gdzie jest. Więc to wszystko na dzisiaj. A, zapomniałem wam pokazać gazetę. Też pokażę wam gazetę. Gazeta jest bardzo fajna, sierpniowe wydanie. Plus w zestawie jest bardzo fajna złota karta Lloyda. Też bardzo myślę, że wezmę te karty, co mam, wezmę w album i kiedyś ten album wystawię na aukcję i tam będą wszystkie strony zapełnione takimi właśnie kartami. Moim zdaniem to będzie fajne. Ale to muszę się jeszcze zastanowić nad tym. Możecie mi napisać w komentarzu następny pomysł na film.
Film, możecie mi napisać serię, jaką chcecie zobaczyć z... Jaką serię chcecie zobaczyć z jakby z seriali Lego. Seriali Lego mogą być obecne, mogą być stare, ale wykluczamy Lego Ninjago. Też Lego Ninjago zamknę w jakimś pudełku, a na piedestał po prostu będę stawiał dalsze figurki. Więc dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym filmie. Subskrybujcie, lajkujcie, a także proszę o udostępnianie filmów, ponieważ dużo osób nie udostępnia filmów i mamy 200 subskrybentów, za co się też bardzo cieszę. I tak myślę, że jeżeli będzie 100 subskrybentów, zrobię takiego pierwszego live'a, gdzie składam jakiś zestaw Lego na waszych oczach, tam wszystko będzie przygotowane, będzie full profeska, ale po 100 subskrypcjach, więc zostawiajcie łapki, subskrypcje właśnie i komentarze, byście mogli być częścią, ponieważ nazwy użytkowników, zarówno jak i komentarz będę czytał na filmach, więc jeżeli chcecie być wyróżnieni na filmie, piszcie komentarze. To wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.